Jest wtorek, początek grzybobrania. Przyjechaliśmy z Markiem w to samo miejsce, bo tu jest fajnie. I zobaczcie, na sam począteczek pierwszy krasnoborowiczek ceglastopory już jest. Taki młodziaszek. A raz tutaj pochodzimy, poszukamy. Zobaczymy, czy coś się będzie trafiać, czy nie. Dzisiaj chciałbym pochodzić za tymi bagniakami bardziej. Mam na nie ochotę. Tutaj nie ma nic. Zobaczymy, czy będą grzybki, czy nie będzie. Jak się nie chodzi, to się nie wychodzi. Spacerujemy tutaj. Marek tam chodzi i zbiera cały czas. Ja już mam tyle ceglaczków i maślaczków. I patrzcie, co ja tu znalazłem. Ale zostawię to Markowi. Tylko wam pokażę. Patrzcie. Pierwszy prawdziwek, drugi malutki prawdziwek, trzeci prawdziwek, trzy podgrzybki, czwarty podgrzybek. Także stawiam tu koszyk Markowi, żeby wiedział gdzie. I go tu zostawiam, ja se pochodzę, pozbieram inne grzyby. Nie nagrywałem wam. Zbieram tu cały czas podgrzybki i zobaczcie, trafiłem rydza. Pierwszy duży rydz w tym sezonie. A tu cały czas są podgrzybeczki. Dlatego ja za nimi chodzę. Koszyk zostawiłem tam przy tych prawdziwkach, żeby mógł Marek sobie spokojnie zebrać, żeby nie zgubić tamtego miejsca. Tu widzę kolejne podgrzybki. O, patrzcie, jest kolejny mały rydz. Dlatego ja tu muszę dokładniej pochodzić, bo Marek nie lubi rydzów, a ja za to bardzo. A w tym roku jeszcze nie było. Patrzcie, tu są podgrzybki. Zaraz wam pokażę po kolei. Tu jest pierwszy przede mną. Już go podejmuję. Tu są dwa kolejne. Już wam je pokażę. I muszę wrócić do koszyka. Wyrzucić, bo już mi ręki brakuje. Zaraz wam pokażę, ile tego mam. Tylko podniosę tego jeszcze. Dobra. Żeby nie chodzić po tych samych miejscach, to już pójdę. Patrzcie. Dwa kolejne podgrzybki. Już nie mam miejsca, ale muszę je zabrać. O, tu rosną o trzy. Dobra. 4, 5. Ja się tu wrócę. Także zostawiam to. Pójdę do koszyka.
Marek cały czas zbiera. Marek, do mojego koszyka. Tam, gdzie mój koszyk. Tam masz dużo grzybów. Przy moim koszyku. Masz prawdziwek jeden, drugi, trzeci. Patrz, Marek, patrz.
5 grzybów.
Tu jest 10. Nie, 10 to nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 masz do zebrania.
To będę widział.
Ja idę dalej. Idę pozbierać podgrzybki, a później cię zawołam do następnego miejsca.
Dobra.
Także jak widzicie, zbiory pełną parą. Ja pójdę, pozbieram prawdziwe podgrzybki. Te, co zostawiłem. Teraz, żeby tam trafić tylko, to muszę odnaleźć tego uciętego ryca. Ryc ucięty był gdzieś tu. O, już widzę podgrzybeczki. Patrzcie. Tu są dwa i po tamtej stronie widzę trzy. Także zaczynam zbierać. Prawdziwki na razie były tylko dwa. Trzy, przepraszam. Trzy, nie dwa. To zbieramy to, co jest. Są podgrzybki, są maślaki. Pozbieramy to, a na prawdziwki pójdziemy na koniec. Patrzcie, jakie ładniusieńkie, zdrowiusieńkie. Dobra, tu obejdę. Jeszcze zobaczę, czy coś dalej nie widać. Ale nie widzę. Dobra. Jak będą znowu jakieś większe ilości, to znowu się włączę. Pozbieraliśmy trochę podgrzybków. Trochę maślaczków Marek pozbierał. Wyszedłem tutaj i zobaczcie sami. Nie będę tego zbierał, zostawię Markowi. Ale zobaczcie, jakie piękne prawdziweczki. Tu jest pierwszy. Taki. A tu dwaj bracia. O tutaj. Już zaraz odezwę się do Marka, żeby tu przyszedł. Marek tam zbiera te prawdziwki. A okazało się, że ich jest 4, nie 3. A ja sobie tutaj znalazłem jednego. Zobaczymy, czy nie będzie miał brata. Na pewno się rozejrzę. Ale taki ładny prawdziweczek. Także już go podejmuję. Sprawdzimy, czy jest zdrowy.
Przykryję dla marudów. Zdrowiusieńki. Teraz się zrobiło trochę cieplej. Dni są bardziej słoneczne. Noce też troszeczkę cieplejsze. I istnieje zagrożenie, że powrócą owady, bo już był taki moment, że ich prawie w ogóle nie było. No ale ich prawo też jeść. Dobra, jak będą następne prawdziwki, to się włączę. Zobaczcie, Marek tutaj zbiera podgrzybki i kozaki białe. A tutaj jest taki prawdziweczek. Jeden. Ale to nie wszystko, dlatego tu zostawiłem koszyczek. Tu jest drugi prawdziweczek. Tu jest trzeci prawdziweczek. Tu jest czwarty prawdziweczek. Ale to też nie wszystko, bo już w tym momencie dojrzałem kolejnego, piątego prawdziweczka. Także 5 prawdziwków jest tutaj. Pozbieram je Markowi na jedną kubkę. Niech sobie je poobiera. A ja to pochodzę, poszukam. Tu jest jedna kupeczka dla Marka przygotowana. Tu jest druga kupeczka dla Marka przygotowana. A teraz patrzcie, odwróciłem się w drugą stronę. I jest tak. Taki prawdziwek. I tu jest taki prawdziwek. Także dwa kolejne prawdziwki dla Marka. Patrzcie, tu jest ten dla Marka. Tam już jednego zabrał. A teraz ja się odwracam. I tak, najpierw widzę maluszka. Takiego. To już go mu tu położę, żeby widział. A teraz zaglądam tam i patrzcie. Pierwszy taki piękny prawdziweczek. Ale z drugiej strony jest jeszcze taki. Widzicie, są oba. Także zostawiam Markowi te wszystkie prawdziwki, niech zbiera. Marek tam tnie te wszystkie prawdziwki. Jeszcze ma ich dużo do wycięcia. Ja sobie poszedłem w drugą stronę. I tu dojrzałem taką góreczkę. I zobaczmy, co to jest. Patrzcie, jaki piękny prawdziszek. Taki prawdziweczek. Tu jest jeden. Już widzę drugiego, ale rozejrzę się, czy nie ma ich więcej. Patrzcie. Tu jest jeszcze jeden taki duży. O, tutaj. Już go podejmuję. Opa. Zobaczcie, jaki ma piękny korzeń. Taki pięknisty. W związku z tym, że się trafiły dwa, to ja tu pospaceruję chwilkę. I tak czekam na Marka.
Zobaczymy, czy jeszcze się trafi jakiś. Troszkę przeszkadzają te promienie słońca, bo strasznie mylą wzrok. Dlatego odwracam się z jednej i z drugiej strony, bo czasami tak jest łatwiej dostrzec. Teraz zobaczymy, ile Marek ma tam już w swoim wiaderku. Czy jeszcze mu trzeba dołożyć do pełna, czy już mu wystarczy i te będę mógł zabrać ja. Już się udaję do niego. Jeszcze zmieści. To mu nie będziemy zabierać, tylko mu położę tu przy tych i niech sobie zbiera. Opa! Czyli tak, tu ma jeszcze jedną kubkę i tu ma drugą kubkę. Ja go tu zostawiam i do niego wrócę, jak pochodzę trochę. Zdążyłem obejść tyle od Marka i patrzcie, przede mną. Nie wiem, czy już widzicie. Idealnie przede mną. I kieruję się na niego. Tu pod drzewkiem ładnie rośnie. Pod samym teńkim drzewkiem. Opa! Taki prawdziweczek. Już mogę zbierać dla siebie. Tam zestaw jest zebrany. Także pozbieram trochę dla siebie na zasuszenie. Parę prawdziwków. Rydzyki bym chciał trafić, ale chyba się nie uda. Także pochodzimy tutaj i poszukamy prawdziwków. Tu widać, ktoś chodził, bo cięte, patrzcie. Tam jest cięte. Odwróciłem się na to. Tam jest cięte. O tu. A tu pod gałązkami dwa takie bliźniaki. Opa. Dwa takie bliźniaczki się trafiły. Tam już coś widzę dalej. Mimo tutaj cięcia przez kogoś, co chwilę jakiś grzybek wpada. I teraz się odwróciłem i powiem wam szczerze, gdzieś mi zginął. Był tu mały grzybek przede mną. Nie wiem, czy prawdziwek, czy nie, ale zaraz tam podejdę, zostawię koszyk w tym miejscu. Widziałem go gdzieś tutaj. Już go widzę, patrzcie. Dobra. Jest to chyba kozaczek.
Opa. Taki maluteńki kozaczek. Zdrowiusieńki. Dobra, koszyk zostawiony. To pospaceruję tu w kółeczko. Czy gdzieś jeszcze czegoś nie ma. Żałuję, że czapki nie wziąłem w dniu dzisiejszym, bo by bardzo pomogła w osłanianiu oczu przed tymi promieniami słonecznymi odbijającymi się i bym dokładniej widział. Dobra, na razie nic nie ma. Jak coś będzie, to się włączy. Przeszedłem z 10 metrów, trafiałem same korzenie, tak jak tu widzicie, aż wreszcie przy korzeniu samym ciętym mam kolejnego prawdziwka. Jest taki, tu widać, że było przechodzone, dlatego nie trafiają się grupowo prawdziwki, a tylko pojedynczo, ale i tak można pozbierać parę sztuk. Dlatego spaceruję spokojnie. Marek cały czas tam zbiera, a ja zbieram tak zwane pozostałości po kimś. Patrzcie, już mam kolejnego. Przystanąłem, żeby się rozejrzeć, czy nie ma brata nigdzie, ale nie widzę. O, tutaj jest. Jest kolejny prawdziwek. Zobaczymy, czy gdzieś tu nie ma następnego. Dużo bardzo korzeni. Jeszcze w tym roku, w tym miejscu tylu korzeni nie trafiłem. Także przeszła albo grupa osób, albo jakiś dobry grzybiarz. Dobra, jak będą następne, to się włączę. Zdążyłem to powiedzieć, przejść 5-6 kroków i mam kolejnego prawdziwka. Tutaj rośnie, taki dziwnie skrzywiony, ale jest. Już go tutaj sprawdzamy. Jest fajny, bo zdrowiuteńki. Coś mi teraz mignęło, ale to chyba będą zajączki. Także nie będę po nie szedł. Znaczy pójdę wam mogę pokazać tylko. Nie, to są krasnoborowiki ceglastopore. Tak. No to je nagram. Zobaczcie, na jakiej długiej nodze. Widzę 3 sztuki.
Marek tam odpoczywa. Tak, Marek, zostań tam, odpoczywaj, ja po ciebie wrócę. Odpoczywaj! Ja po ciebie wrócę. Tak. Zobaczcie, tutaj jest kolejny. O, widzę czwartego. Wcześniej go nie widziałem. Tu jest trzeci. A tu czwarty. Wszystkie na takich pięknych, długich nogach. Zdrowiuteńki. I jest czwarty. Zaraz pójdę w jedno miejsce, bo tam chyba były opieńki 2 dni temu. No tu przykryję ten dołek po prawdziwku. O, macie zakryty. Muszę tu pospacerować, bo tu się trafiło więcej w jednym miejscu. Może nikt tu nie przyszedł. Zobaczcie. Już zbieramy się do samochodu, bo Marek już pozbierał. Ja to sobie jeszcze dozbieram wracając i patrzcie. Po kolei będę zbierał takie podgrzybeczki, bo tu rosną cały czas. Co chwilę jest jakiś. Tu kolejny. Słucham? Tak. Widziałem, Marku. To jak schodziliśmy. Patrzcie, tam są kolejne. Już się tam udaje. Nie idę z wiaderkiem. Z tej przyczyny, że tam zostawiłem jeszcze podgrzybki. W innym miejscu, bo dojrzałem. Dlatego tu zrobimy obejście tylko. Rozejrzę się, czy nie ma ich więcej. Jest kozak, to nie zbieram. Tu nic nie widać. Dobra. Idę do koszyka. I tam gdzieś widziałem podgrzybki. Teraz muszę je zlokalizować. Tu są kozaki, zobaczcie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Tu jest podgrzybek. Zdrowiusieńki. Tu jest kolejny podgrzybek. Już zdrowiusieńki. Tu jest kolejny podgrzybek przede mną, ale rozglądam się, czy nie ma gdzieś jakiegoś prawdziwka. Niestety nie widzę.
Kolejny. Marek, w lewo! Ty źle idziesz. Musisz iść pod górę, w lewo. Muszę Markiem pokierować troszeczkę, bo się gubi w lesie. I byśmy poszedł w przeciwnym kierunku. Ale najważniejsze, że nie biega daleko, nie ucieka i można spokojnie pochodzić. Wow. Dobra, nic na razie tu nie ma. Same kozaki, to czekamy na innego. Wracam już do samochodu. Przez taki gąszcz. Samochód jest o tam. I teraz zobaczcie, taki tutaj piękny prawdziweczek. Muszę go wyciągnąć stąd. O, tutaj jest. Taki ładniuteńki. Zobaczcie, zdrowiuteńki. Jeszcze na końcówce coś się trafia. Idę już, bo Marek chce jechać do domu. Nazbierał. To ja nie muszę dozbierać. Dzisiaj będzie pół koszyka. Wystarczająco. 2 dni ostatnie były bardzo obfite. No tutaj widzę ceglaczki. Także też zaraz po nie pójdę. Jeden spadł, widzę, z kapelusza. Zaraz postawię i wam pokażę. Zobaczcie. Jeden spadł z kapelusza, ale drugi tutaj rośnie. Jedynie co, to ślimaki je trochę objadły. Ale do sosiku będą. Rozejrzę się tu jeszcze, bo tu już jestem blisko bardzo wyjścia. Jeszcze chwilkę tu pochodzę w koło i wracam do samochodu. Jak tylko Marek do niego dojdzie, to będziemy jechać. Wtedy się włączę, no chyba że coś jeszcze znajdę.